Stań lub ustaw krzesło, tak by móc się w pełni zrelaksować, ale i też, żeby móc pracować. Weź teraz kilka pełnych, powolnych oddechów. Spokojny wdech. Jeden, dwa, trzy. Teraz uruchom przeponę. I jeszcze dalszy wdech do brzucha. Jeden, dwa. I długi wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ponownie weź wdech. Jeden, dwa, trzy. Pogłęb ten wdech. Głęboki do brzucha. Jeden, dwa. I wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdychaj nosem, wydychaj przez usta. Oddychaj swoim tempem, powoli. Jeszcze raz. Wdech na jeden, dwa, trzy. Teraz pracuje przepona. Jeden, dwa i wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozwól, aby wszelkie rozpraszające Ciebie myśli płynęły swobodnie. Pomyśl, jestem tutaj, nigdzie się nie śpieszę i to, co robię teraz, jest najważniejsze. Skieruj swoją uwagę na dłonie. Weź wdech i zaciśnij swoje dłonie mocno w pięści. Przytrzymaj Skoncentruj się na tym, jak zauważasz to napięcie. Teraz wypuść powietrze i uwolnij całe napięcie zaciśniętych pięści. Pozwól, by twoje ręce stały się swobodne i luźne. Ponownie razem z wdechem zaciśnij obie ręce w pięści. Przytrzymaj. Przytrzymaj. Następnie razem z długim wydechem pozwól, aby twoje ręce się rozluźniły. Powoli, powoli rozluźniasz swoje pięści, zauważając, jak się relaksują. Skoncentruj się na tym, jak zauważasz niższe napięcie w dłoniach. Możesz na nie spojrzeć, powiedzieć: o, to moje dłonie. Tak, to są moje dłonie. Poczuj całe ciało aż do koniuszków palców dłoni. Zobacz, jak wygląda, jak odczuwasz zrelaksowanie w swoich dłoniach. Następnie powoli, wdychając powietrze, napnij oba bicepsy. Możesz przybliżyć przedramiona do ramion, napinając bicepsy, jakbyś dźwigał sztangę. Przytrzymaj. A teraz wypuść powietrze. Opuszczasz sztangę, rozluźniasz ramiona powoli, powoli, powoli. Ponownie, biorąc wdech, napnij swoje bicepsy, przytrzymaj, przytrzymaj. Skoncentruj się na tym, jak zauważasz napięcie w ramionach, w przedramionach, bicepsie. A teraz powoli wypuść powietrze i rozluźnij ramiona. Wdech. Jeden, dwa, trzy. Wdech do brzucha. Jeden, dwa. I długi wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Zauważ rozluźnienie mięśni w ramionach, przedramionach, dłoniach. Ręce spokojnie spoczywają wzdłuż ciała. Głowa. Weź teraz głęboki wdech, zmarszcz czoło lub i unieś brwi tak wysoko, jak tylko jest to możliwe. Napnij mięśnie czoła. Przytrzymaj, przytrzymaj.
I razem z wydechem rozluźnij, rozluźnij. Zauważ relaks mięśni czoła. Poczuj, jak całe twoje czoło się rozluźnia. Ponownie weź głęboki wdech. Podnieś brwi tak wysoko, jak się tylko da. Napnij mięśnie czoła. Przytrzymaj, przytrzymaj. I razem z wydechem rozluźnij mięśnie czoła. Następnie zaciśnij mocno oczy. Napnij mięśnie okrężne oczu. Uśmiechnij się mocno. Przytrzymaj. Jak zauważasz to napięcie? Wypuść powietrze i rozluźnij. Zrelaksuj oczy, policzki. Ponownie wdech. Zaciskaj oczy. Uśmiechnij się. Przytrzymaj. Przytrzymaj. I wydech. Uwolnij napięcie, zauważając różnicę w napiętych okolicach oczu, twarzy, ust. Teraz szczęki. Otwórz usta i poruszaj żuchwą. Delikatnie. Wdech i wydech. Rozluźnij. Szczęka opada luźno. Zwróć uwagę, jak zauważasz napięcie i relaks. Rozluźnij zawias. Jaka jest różnica? Jeszcze raz. Napnij mięśnie w okolicach szczęki, zaciskając zęby, otwierając szeroko usta, a następnie ziewnij, biorąc wdech. Na wdechu poruszaj dolną szczęką i powoli wypuść powietrze. Zauważ różnicę napiętych mięśni w okolicach szczęki. Zauważ różnicę w luzie, w zawiasie szczęki. Następnie powoli i bardzo ostrożnie napnij mięśnie szyi, ruszając lekko głową. Obserwuj zmiany napięcia. Możesz poruszać w prawo, w lewo, na boki.
I wydychając powietrze, powoli rozluźnij, rozluźnij całe napięcie mięśni szyi, okolic głowy, całego tego aparatu, fundamentu twojej głowy. Ustaw głowę i barki w pozycji, która dla ciebie jest jak najwygodniejsza. Zbadaj, jaka to jest pozycja. Jak czujesz ten relaks? W jaki sposób możesz wracać do tej pozycji relaksu w ciągu dnia? Pamiętaj, że większość napięciowych bóli głowy zaczyna się właśnie w tym miejscu. Weź głęboki wdech, podnosząc barki w górę w kierunku uszu. Trzymaj je tam przez chwilę i następnie wydech, opuszczając powoli barki, czując, jak napięcie odpływa z okolicy ramion. Niech to całe napięcie spłynie z twoich barków, z twoich ramion. I ponownie, ponownie biorąc wdech, podnieś, napnij barki. Trzymaj je tam przez chwilę. Trzymaj. Zauważ zmianę napięcia mięśni, okolicy barków, szyi, głowy. I z wydechem, z długim wydechem powoli, powoli opuszczaj. Pozwól, by całe napięcie spłynęło teraz, razem z twoim wydechem. Skupmy się na klatce piersiowej. Biorąc wdech, popchnij łokcie i łopatki do tyłu, tak jakbyś próbował zetknąć ze sobą z tyłu łokcie. Klatka piersiowa rozszerza się, idzie do przodu. Trzymaj to napięcie. Następnie wydech, rozluźniając ramiona i klatkę piersiową. Barki idą lekko do przodu i w dół. Czujesz, jak rozluźniają się mięśnie międzyżebrowe. Cała klatka piersiowa nabiera elastyczności. Teraz ponownie na wdechu popchnij barki do tyłu, klatkę piersiową do przodu, łokcie do tyłu, jakby się miały zetknąć. Przytrzymaj, przytrzymaj i razem z długim wydechem rozluźnij. Powoli, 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 wypuszczając powietrze. Rozluźnij mięśnie klatki piersiowej. Zauważ teraz, jak lżej się tobie oddycha.
I teraz głęboko biorąc wdech, pozwól, by klatka piersiowa luźna, luźna, ale teraz też i brzuch, jak bierzesz wdech, rozszerzył się jak balon. Przepona idzie w dół, wciągając powietrze do płuc, brzuch idzie do przodu. Przytrzymaj, przytrzymaj i powoli, powoli wypuść powietrze, uwalniając całe napięcie z klatki piersiowej oraz z okolic Twojego brzucha, żołądka. Przekieruj uwagę w okolice żołądka, Twoich jelit. Jeszcze raz powoli biorąc wdech do klatki piersiowej, szczyt klatki piersiowej, a teraz brzuch. Brzuch się rozszerza, przepona idzie w dół, masuje żołądek, jelita. Przytrzymaj. Pozwól, żeby brzuch się wypiął, żeby twój wdech rozszerzył klatkę piersiową. Spokojny wydech, rozluźnienie całej klatki piersiowej, okolic brzucha, okolic krzyża. Zwróć uwagę, żeby mięśnie zarówno te na zewnątrz, jak i w środku się powoli, powoli rozluźniły. Przenieś uwagę w okolice tyłu, okolice pośladków, okolice ud. Zaciśnij mięśnie ud, pośladków, napnij te mięśnie. Jeśli siedzisz, delikatnie uniesiesz się do góry na zaciśniętych pośladkach. Przytrzymaj, przytrzymaj i z długim, spokojnym wydechem rozluźnij te mięśnie, zauważając, jaka jest różnica w tym napięciu. Czy zauważasz jakiś ból, jakieś napięcie? Czy jednocześnie utrzymujesz górną część ciała luźniejszą? Zwróć uwagę, żeby napinanie dolnej części ciała nie zwiększało napięcia w górnej części ciała. Izoluj górną część od dolnej. Górna zostaje zrelaksowana, dolna teraz pracuje. Teraz ponownie powoli napnij mięśnie ud, łydek, podnieś palce od stóp w kierunku brody. Przytrzymaj i powoli, powoli rozluźnij. Zbadaj różnicę napięcia mięśni w nogach. Sprawdź.
Jeszcze raz to samo, sprawdzając różnice w mięśniach napiętych, rozluźnionych. Palce stóp w dół, podwiń, przytrzymaj. Teraz powolny wydech. Relaksując palce, zauważ różnicę w napięciu. Jeszcze raz możesz napiąć całe ciało, pięści, przedramiona, ramiona, barki, klatka piersiowa, okolice brzucha, pośladki, uda, łydki, stopy. Napnij, przytrzymaj i całe ciało rozluźnij. Zauważ różnicę w napięciu mięśni. Razem z wydechem rozluźniasz. Brawo. Wykonałeś świetną pracę. Naprawdę dobra robota. Wykonując dokładnie te ćwiczenia, uczysz się zauważać różnicę napięcia mięśni. Kontynuując te powolne, głębokie oddechy, oceń teraz na skali od jeden do dziesięciu, na ile udaje się teraz tobie jeszcze bardziej obniżyć napięcie w mięśniach całego ciała. Zrób skaner, przeskanuj swoje ciało od czubka głowy po same stopy. Staraj się w ciągu dnia obniżać napięcie mięśni i krok po kroku zauważać i budować świadomość swojego ciała, zauważając różnicę w napięciu. Powoli teraz będziesz liczył od pięciu do jednego. Jak doliczysz do jednego, pozostaniesz już w stanie relaksu i uważności. Uważności na twoje ciało, na twoje napięcia. Powtarzaj to ćwiczenie kilka razy dziennie, aż automatycznie zaczniesz zauważać różnicę w napięciu mięśni twojego ciała. Zacznij teraz liczyć w głowie od pięciu do jednego. Jeżeli pracujesz z zamkniętymi oczami, otwierając oczy na cyfrę jeden, powiesz sobie, że jesteś zadowolony, uśmiechnięty, zadowolona, uśmiechnięta. Swobodnie oddychając w swoim tempie, liczysz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeżeli miałeś zamknięte oczy, powoli otwierasz. Możesz pomyśleć, powiedzieć na głos: jestem zadowolona, jestem zadowolony z siebie, z wykonanego przeze mnie ćwiczenia. Uśmiecham się do siebie i zostaję uważna. Zostaję uważny na resztę mojego dnia, na swoje napięcie, na tą część manifestacji mojego lęku, która wyraża się w tym napięciu mięśni całego mojego ciała. A jak zauważę, że coś się dzieje, jak ten lęk, ten mój strażnik zauważy, że coś się dzieje, da znać w napięciach mięśniowych, sprawdzę, co takiego się dzieje. Jakie uczucia uruchamiają mój lęk, ale też i co uruchomiło moje uczucia. Czy to jest to, jak patrzę na siebie? Czy to jest to, jak mi się wydaje, że inni patrzą na mnie? Jak ja patrzę na świat? Sprawdzę, co jest prawdą, a co jest moim wyobrażeniem. Starym wzorcem patrzenia na rzeczywistość. Już nigdy, nigdy, nigdy nie będę kukiełką mojego lęku. To ja jestem panią, to ja jestem panem mojego lęku. Nie będę kukiełką mojego lęku ani moich automatycznych zachowań, tego dystansu od siebie, zamykania oczu na to, co się ze mną dzieje, tego dystansu od innych, dystansu od moich bliskich. To ja decyduję.